W Tchórzewie dziś dożynki, serca się radują, ziemi i rolnikom wszyscy podziękują. Za kłosy złociste, za trud nieprzebrany, za chleb na stołach, za zboża łan cały. KGW Złote Słoneczniki w barwnych strojach stają, wierszem i uśmiechem ludzi zapraszają. Niosą wieniec z kłosów wykonany własnymi dłońmi, by każdemu wiosną i jesienią plon się bronił. Stara Wieś pamięta czasy pełne trudu, kiedy plon wyczekiwano w pocie i wśród brudu. Dziś za trud i za plony wdzięczność składamy, bo bez pracy rolnika z pustymi rękami wracamy. Niech Tchórzew się raduje, niech gwar do późna po łąkach rozbrzmiewa, gdy gwiazdy zabłysną nad wrześniowym sklepieniem nieba. Niech śmiechy i tańce długo się nie zmienią, niech wspólnota trwa silna, jak złoty kłos w zbożu, bo dziś w Tchórzewie, w szczerym polu, serca biją w rytm wielkiego dzwonu.